Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam ustawienia zegarka Casio G-Shock G9000 1VER MUDMAN. Do ustawień zegarka wchodzimy poprzez przytrzymanie dłuższe klawisze Adjust. I pierwsze, co widzimy, to migające sekundy. Aby to prawidłowo ustawić, najpierw musimy mieć jakiś wzorzec czasu. Wzorcem czasu tutaj będzie dla nas zegarek Rangeman, który jest, jak widzimy tutaj, zsynchronizowany. Zobaczcie. Tutaj przy oznaczeniu RC Indicator są takie trzy kreseczki, to znaczy, że w ciągu ostatniej doby się synchronizował. Zobaczmy, o której to było. Tu możemy sobie wejść dokładnie i widzimy, synchronizował się manualnie o godzinie 9:47, także 3 godziny temu. Zatem czas można uznać, że jest na nim bardzo precyzyjny. I zostawmy go sobie tutaj, będzie on nam tutaj robił za wzorzec. Pierwsze, co musimy zrobić, to zresetować sekundy, tak żeby one chodziły synchronicznie z zegarkiem wzorcowym. Ale oprócz tego, bo sekundy oczywiście resetujemy przyciskiem tutaj forward, czyli start stop, ale możemy również zmienić sobie tutaj przyciskiem split reset, czyli reverse, długość podświetlenia. Zobaczcie, tu jest taki fajny mały rombik i możemy przełączyć 5 sekund, 3 sekundy, 5 sekund, 3 sekundy. Ja zostawię na 5 sekund. I teraz resetujemy sekundy. Mam nadzieję, że mi się uda w miarę sprawnie. Dobra. Powiedzmy, że jakoś poszło. Mam nadzieję, że jest synchronicznie. Przechodzimy dalej. Przyciskiem Mode przechodzimy do kolejnej funkcji. Jest to DST. DST to jest oczywiście Daylight Saving Time, czyli czas letni. Jako że mamy już maj, u nas obowiązuje czas letni, zatem przełączamy go w pozycję on. Powoduje to zwiększenie wartości godzin o teraz. Zwiększenie wartości godziny o 1, była 12, jest pierwsza i pojawienie się tutaj wskaźnika DST na dole. Jest to bardzo ważne, żeby właśnie w ten sposób zmieniać czas letniego na zimowy i osobno i odwrotnie, aniżeli manualnie godziną, tutaj żeby nie przestawiać godziny ręcznie, no bo to ma wpływ na przykład na prawidłowe wyświetlenie czasu światowego, więc jest to dość istotne. Przechodzimy dalej przyciskiem Mode i tutaj ustawiamy przesunięcie względem czasu UTC. UTC to jest Coordinated Universal Time, czyli taki standardowy czas wzorcowy, według którego ustalane są wszystkie strefy czasowe na świecie. U nas w Polsce obowiązuje strefa czasowa Berlin, także zawsze jeżeli nie mamy tutaj <clears throat> w tym konkretnym zegarku wybierania miejscowości, to ustawiamy przesunięcie. Natomiast w zegarkach, w których można wybrać strefę czasową, ustawiamy zawsze Berlin, a jeżeli Berlina nie ma, to wtedy Paryż. U nas przesunięcie względem UTC w tym momencie w czasie letnim wynosi plus 2 godziny, dlatego tutaj ustawiamy sobie przyciskiem start stop plus 2. Oczywiście można sobie też pojechać w drugą stronę i ustawić minus 2, zobaczcie. Wtedy będzie znaczek minus. O, widzicie, jest minus A teraz plus. Zawsze pamiętajcie, w lato ustawiamy plus 2 godziny przy włączonej funkcji DST, a w zimę ustawiamy plus 1 godzinę i wyłączona opcja DST. Tak to wygląda. I potem już nie trzeba tego w ogóle przestawiać aż do wymiany baterii. Kolejną pozycją w ustawieniach przy naciśnięciu przycisku Mode będzie ustawienie właściwej godziny. W tym momencie mamy godzinę drugą nad ranem, jak widzimy. Zobaczmy przede wszystkim, czy zegarek jest w trybie 12 czy 24-godzinnym. W tym momencie jest, jak widzimy, w trybie 12-godzinnym. To zaraz Wam pokażę, jak to przestawić na tryb 24-godzinny. Zatem ustawiamy sobie 12 PM. Tutaj informuje nas o tym, że to jest literka P. Zegarek wzorcowy tutaj mamy w trybie 24-godzinnym, dlatego 12 to jest po prostu 12 po południu. Przechodzimy dalej. Ustawiamy minuty, musimy osiągnąć 46, czyli przyciskiem forward będzie szybciej. Jest 46. I rok. Mamy rok 2017. Tak, i mamy 11 maja. Najpierw ustawiamy miesiąc, potem dzień. Jeżeli mamy wątpliwości, jeżeli mamy 1, 1 i nie wiemy, który jest miesiąc, który jest dzień, cofamy po prostu o 1. Jeżeli ostatnią wartością jest 12, to znaczy, że to są to miesiące. Jeżeli ostatnią wartością jest 31 albo 30, albo 29, albo 28, w zależności od tego, jaki miesiąc się ustawił, wtedy wiadomo, że jest to dzień. Ustawiamy zatem maj, 5 i ustawiamy, przepraszam, omsknęło mi się, bo to niestety w tym zegarku przyciski trzeba dość mocno wciskać. O, minęliśmy, przepraszam, to jeszcze raz muszę przelecieć, chyba dwa razy mi się nacisnęło. Tak, 5, 11 musimy ustawić. Mamy 11. Kolejną pozycją w ustawieniach już jest z powrotem powrót do sekund, także po prostu zatwierdzamy ustawienia i to w zasadzie wszystko. I teraz zobaczcie, dzień tygodnia, jak widzimy, nam się zgadza, tu jest czwartek, tu jest czwartek, godzina ta sama. I teraz jak przejść do trybu 24-godzinnego. W trybie timekeepingu, czyli w trybie wyświetlania bieżącej godziny i daty, naciskamy jednokrotnie przycisk Start Stop. Jest potwierdzane to piknięciem <clears throat> i wtedy widzimy, że literka P nam zniknęła. Jeżeli jesteśmy przed południem i nacisnęliśmy ten przycisk i nie wiemy, czy właśnie przestawiliśmy się z przed południem, czy po południu, z trybu 12 czy 24-godzinnego. Pokazywałem Wam to w filmie omawiającym funkcję tego zegarka, także zapraszam serdecznie do obejrzenia. Tutaj na górze macie do niego odnośnik. Tam była właśnie taka sytuacja. Jeżeli właśnie nacisnęliście niechcący ten przycisk i nie wiecie właśnie, czy się przestawiliście na 24 czy 12 godzin, wchodzimy do czasu światowego. Zobaczcie. I tutaj mamy w tym momencie, już widzimy, że to jest 18, prawda? Tutaj możemy sobie przestawiać na szybko te miejscowości, żeby przejść do takiej, która ma godziny popołudniowe i wtedy będzie tutaj albo 6 PM, albo 18. Także jeżeli mamy 18, to znaczy, że ta godzina tutaj też jest w trybie 24-godzinnym.
Też słuchajcie, to było tyle, jeżeli chodzi o ustawienia tego zegarka. Mam nadzieję, że filmik był dla Was przydatny, że Wam się podobał. Jeżeli tak było, zostawcie proszę łapkę w górę pod filmem. Pozwoli to się moim filmom wyświetlać troszeczkę wyżej w wyszukiwarkach Google oraz YouTube oraz w polecanych filmach pod innymi filmami na YouTubie. Jeżeli macie jakieś pytania do ustawień, macie jakieś, nie wiem, uwagi, chcielibyście, żebym coś inaczej robił, inaczej omawiał te zegarki, dajcie proszę znać w sekcji komentarzy. Chętnie na wszystkie komentarze przeczytam i odpowiem. Jak również zapraszam do przejrzenia dotychczasowej zawartości mojego kanału, gdyż jest tam już dość dużo testów zegarków Casio G-Shock, jak również do subskrypcji, abyście byli powiadamiani o kolejnych pojawiających się filmach. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.